Kto nie lubi Oreo, ten opuszcza ten film. Żartowałem. Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przez cały dzień będę jeść tylko i wyłącznie rzeczy o smaku Oreo. I nie chodzi tu o same produkty Oreo, ale ogólnie o cookies and cream, czyli ciasteczka z kremem, bo to jest smak, który kojarzy się z Oreo i tam, gdzie nie mogą użyć słowa Oreo, to używają cookies and cream. A to jest jedno i to samo. Także mój cały dzień będzie ciasteczkowy, kremowy, od śniadania aż po kolację. I zobaczmy, co ciekawego w dzisiejszym odcinku mnie czeka. A jeśli podobają wam się 24-godzinne odcinki na moim kanale, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej. A my tymczasem przechodzimy do śniadania. Dziś niestety nie ma ze mną Kasi, więc muszę sobie radzić sam, także trzymajcie kciuki, bo dawno nie nagrywałem całego filmu z ręki. Jak ktoś mi jeszcze kiedyś powie, że moje płatki są drogie, to słuchajcie, za te płatki zapłaciłem 39,99. Zastanawiam się, czy będą po prostu zwykłe czekoladowe. Beznadzieja. Czy będą faktycznie jak ciasteczko Oreo? Jestem mega ciekawy, więc otwieram i uwaga, taram! No wyglądają spoko, ale do perfekcyjnego śniadania potrzebujemy jeszcze mleka. Mam miskę, najpierw płatki. Błagam, rozstrzygnijmy to w końcu. Piszcie w komentarzach. Najpierw płatki, później mleko. Jeśli ktoś pisze odwrotnie, to niech od razu usunie ten komentarz. Pachną faktycznie jak Oreo. Smakują jak zwykłe płatki czekoladowe. Przynajmniej wyglądają jak Oreo. I śniadanie gotowe. Jakby ustaliliśmy już to, że mogły być bardziej jak Oreo, a nie czekoladowe, ale still są to pyszne płatki śniadaniowe. Ej, w połączeniu z mlekiem one są bardziej jak Oreo. Także ja sobie przejrzę teraz Instagrama i zjem śniadanko. Dobra, śniadanie zjedzone, więc teraz czas przeszukać internet i sprawdzić, gdzie możemy pojechać na obiad oraz jakiś podwieczorek. Dominik Rupiński, przeszukiwacz internetu. I teraz czeka zrobienie mi małego researchu, wpiszę, gdzie mogę pojechać na przykład na obiad związany z Oreo. Znalazłem w internecie takie zdjęcie. Jest to w restauracji Mr. Pancake, która jest w Warszawie i ja generalnie już jadłem tam kiedyś pancake'i i naprawdę jest to najbardziej chyba takie instagramowe miejsce z naleśnikami. W każdym razie jest to zdjęcie niestety sprzed 5 lat. Ale jeśli mają ogólnie Oreo u siebie do innych naleśników, to myślę, że mogą mi skomponować coś fajnego. Także jedziemy tam na obiad. Dobra, jest na razie 12, pojedziemy tak mniej więcej po 14, więc myślę, że teraz możemy zjeść jakąś małą przekąskę. W spiżarni o dziwo nie mam nic związanego z Oreo, ale nie zapominajmy, że mam jeszcze studio i tam mam całą szafkę słodyczy, więc idziemy do studia. I słuchajcie, tu mam całą półkę niebieską i są też właśnie między innymi rzeczy z Oreo i to jest w ogóle super pyszne i mam na to mega ochotę, ale właśnie widzę, że jest pusta paczka. Ale mamy też jakieś dziwne smaki Oreo, owocowe, ale ja chyba się skuszę na coś takiego, tylko chciałbym wziąć te o smaku brzoskwini, więc chyba musimy otworzyć nowe. Ja już je testowałem generalnie na kanale, był oddzielny odcinek z Oreo z Chin i właśnie tam były te brzoskwiniowe. Wtedy były one bardzo słabo intensywne w smaku, czyli nie były intensywne, ale mam na nie ochotę, więc spróbujemy. Uwaga, gryzę. Nic się nie zmieniło. Po tej beznadziejnej przekąsce stwierdziłem, że trzeba pojechać na drugie śniadanie, więc jestem właśnie pod Biedronką i idę po donata.
O Jezus! Okej, jestem. Kupiłem watę cukrową w Biedronce, ale to nie na dziś. Mam co innego. Mam drugie śniadanko, czyli pyszny donacik cookies and cream. Przecież to wygląda jak otoczony cały w ciasteczkach Oreo i ma w środku krem śmietankowy. To jest przekąska przed obiadem, a nie. Mniami. Spójrzcie na ten krem wychodzący. Wow. Pychotka. Słuchajcie, nadszedł ten moment, w końcu jedziemy na obiad, więc będziemy jeść pancake'i Oreo, a ja w ogóle chciałem powiedzieć, że mam trochę taki Oreo outfit, bo zobaczcie, mam czarne spodnie, mam białą kamizelkę jak krem i niebieską bluzę jak opakowanie od Oreo, bo opakowanie od Oreo zazwyczaj jest niebieskie, więc dajcie znać, czy wam trochę ten... A o Jezus! Prawie mi spadła kamera. Dajcie znać, czy trochę wam ten outfit przypomina Oreo. Ja się czuję jak ciastko Oreo. Powiem wam szczerze, że ogólnie jestem podekscytowany, ponieważ to nie jest dla mnie tak wcale trudny dzień. Ja lubię jedzenie na słodko, plus lubię bardzo Oreo, więc w sumie bardziej jestem ciekawy, co będę jadł i czy będzie mi smakowało i czy będzie to coś, do czego powrócę. A nie jest tak, że o Jezus, tragedia, znowu Oreo. Dla mnie super, naprawdę. Ty też dzisiaj wyglądasz jak Oreo, masz nawet buty Oreo i masz łeb jak Oreo. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu, idziemy właśnie teraz pod wejście do Mr. Pancake. Słuchajcie, jest taki full ludzi, nie spodziewałem się tego i jest zimno, także będziemy zamarzać i jeść naleśniki.
Lemoniadę bym chciał jakąś, ale taką niesłodką.
A ja mam taki problem, ponieważ mam dzisiaj dzień tylko i wyłącznie ze smakiem Oreo. I pytanie, czy macie jakieś naleśniki z Oreo, bo znalazłem coś takiego, ale to jest sprzed 5 lat.
Nie ma tego.
<laughs> Ale jesteście w stanie coś zrobić po prostu z jakąś czekoladą i Oreo?
Wszystko w sumie z tych dodatków, co masz w rogu tutaj.
No.
To możesz sobie skustomować sam pancake'a, tylko że z takich Oreo to właśnie tylko te ciasteczka będą.
No to tylko z ciasteczkami Oreo. Czyli jak się okazuje, niestety nie ma w menu żadnego pancake'a Oreo i niestety ten, który znalazłem na internecie, był sprzed 5 lat i nie mają już go w karcie, ale pani powiedziała, że zrobi mi pancake'a z Nutellą i bardzo dużo Oreo, żeby to było jednak to Oreo. Więc generalnie ja jestem zadowolony, czekamy. Dobra, słuchajcie, przyszedł mój pancake i jest totalnie Oreo, no jakby spójrzcie na to, jest wszędzie Oreo. Przebitki by Paweł Official.
Będziesz coś mówił, czy nie?
Będę jadł. Generalnie mam wrażenie, że jest tutaj chyba cała paczka ciastek Oreo, bo jest ich normalnie z 10 na pewno. Serio. Więc cała paczka Oreo plus dodatkowa Nutella. A, no i naleśniki. Nie zapominajmy, że tam były naleśniki w tym wszystkim. Idealny posiłek na obiad. Zaliczone. Słuchajcie, to jest maksimum, jakie zmieściłem. Została mi jeszcze połowa ciastek Oreo, ale już nie mam siły. Doszedłem do siebie po obiedzie i powiem szczerze, że teraz mam ochotę już na deser. I słuchajcie, na deser znalazłem jedną rzecz w internecie. Otóż w Burger Kingu mają na deser Oreo Milkshake, więc koniecznie pojedziemy przetestować tego shake'a. W McDonaldzie chyba nic nie ma z Oreo, tak samo w Starbucksie raczej nie kojarzę, żeby było coś z Oreo, więc Burger King to nasze jedyne miejsce na deser. Także tam właśnie teraz będziemy zmierzać, testować shake'a. Dobra, słuchajcie, sprawdzamy przy naszym sprzęcie.
Jest salted caramel Oreo, widzisz to?
A no jest, ale ten jest taki Tu jest dużo z Oreo. Dobra, mamy, słuchajcie, lody Oreo, które wyglądają tak i mamy shake'a słony karmel Oreo i czekolada Oreo. Najpierw lody.
Wiemy, które.
Totalnie nie powiedziałbym, że jest to Oreo, bardziej jakieś cookies and cream. Nie smakuje jak oryginalne Oreo, ale było sygnowane Oreo, więc wydaje mi się, że muszą być oryginalne. No ale ogólnie są smaczne. Próbujemy teraz ten słony karmel.
O, mega dobre. Słony karmel i Oreo, mega dobre połączenie. Serio, 5 na 5. I teraz mamy tutaj czekoladowy. Ten czekoladowy smakuje, jakbym zrobił jakiś smoothie challenge Oreo. Niedobre. Słuchajcie, wróciłem do domu i to jest czas, żeby zjeść jakąś przekąskę, bo trochę minęło, odkąd jadłem te szejki i lody, więc pokażę wam coś, co zrobiłem wcześniej. Otóż w zamrażarce czeka na mnie to cudeńko. Zrobiłem wcześniej coś takiego, co nagrałem na Reelsa, więc zapraszam was na mojego Instagrama, bo tam znajdziecie przepis. Bo właśnie na Instagramie znalazłem taki przepis i tam stwierdziłem, że nagram, jak to robię. Uwaga, otwieramy. Uch, wygląda niezbyt dobrze. W każdym razie spróbujmy. Okej, nie jest to najgorsza przekąska, ale o wiele lepiej by pewnie smakowało, gdyby było z jakąś śmietanką. Tak to smakuje po prostu jak mleko z ciastkami Oreo, ale zamrożone. Ale to jem, bo muszę zapełnić kalorie. Okej. Skończone. Właśnie siedziałem przy kompie przez dobre 2 godziny, ponieważ zamawiałem ubrania na wakacje, na które wylatuję za tydzień. I naprawdę tyle się zeszło, nienawidzę przeglądać stron internetowych. W każdym razie jest godzina 23:40. Idziemy zrobić kolację, bo jestem trochę głodny, więc przed snem chciałbym coś jeszcze zjeść. Generalnie TikTok jest skarbnicą pomysłów i jak wpisałem w wyszukiwarkę Oreo na TikToku, to od razu wyskoczyło mi Oreo Mug Cake, czyli po prostu ciasto, które robi się w kubku. Więc spróbujemy takie brownie Oreo zrobić. Niestety nie mam takiego dużego kubka, więc użyjemy takiej formy do pieczenia. Mamy tutaj 4 ciastka Oreo, które możemy w ogóle rozkruszyć. 4 pokruszone ciastka zalewamy mlekiem. I musimy to widelcem rozmieszać na najmniejsze kawałki ever. Dobra, zrobiłem to i wygląda trochę jak ziemia. Teraz dodajemy mąkę. Jedna, druga. Łyżeczka proszku do pieczenia. Dobra, jest przypał, ponieważ nie mam kakao, ale <laughs> dodamy jeszcze cukier, po prostu będzie mniej czekoladowe. Cukru oni tam kazali 2 łyżki, ja dam 2 łyżeczki, bo uważam, że to i tak będzie too much. No i teraz mieszamy to wszystko. I na koniec kazali jeszcze wcisnąć Oreo w sam środek tego ciasta w ten sposób i po prostu to upiec w mikrofali przez minutę. Dobra, słuchajcie, jestem w szoku. To naprawdę się udało i urosło, więc będziemy testować naszą kolację. Omg! Zrobiło się z tego takie totalne brownie. Uwaga, prezentuję, to w środku wygląda totalnie jak ciasto czekoladowe. A jest to w sumie ciasto z samych Oreo, więc próbujemy. Konsystencji troszeczkę jak zakalec, albo jak po prostu takie fajne biszkoptowe ciasto czekoladowe. Ogólnie serio polecam, żebyście zrobili sobie coś takiego w domu, bo nie sądziłem, że to wyjdzie, a było mega szybkie i proste do zrobienia. Także ja sobie dojem kolację i na dziś to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i dajcie znać, co zjeść w kolejnym odcinku przez cały dzień. Bye!